Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku zrobię sobie opening od pierwszego aż do 30 poziomu w karnecie zadymiarskim piątego sezonu. Więc dzisiaj naprawdę będzie dosyć mocny opening, ponieważ dużo się tutaj będzie działo, dużo tutaj pootwieram i zobaczcie, co tutaj dzisiaj będę otwierał. Tutaj wszystko przewijam, to wszystko dzisiaj otworzę, jak widzicie, co tutaj mamy wszystko właśnie, między innymi mamy pakiet odznak, mamy tutaj właśnie pełno skrzynek, jakieś gemy, monety i tak dalej. No pełno skrzynek, więc będzie naprawdę mega mocny opening, ten pakiet odznak też mega ciekawy, ale co najważniejsze, jak widzicie, mamy tutaj również pułkownika Ruffsa, którego również sobie odbiorę. Ale zanim to wszystko, to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, bo jeśli lubicie po prostu, to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi, oraz zostawcie taką łapkę w górę pod film, jeśli chcecie więcej odcinków z openingów. Tak jest, zostawcie łapkę w górę, jeśli będzie dużo, no to nagram kolejny opening, więc myślę, że warto oraz będzie mi przy okazji bardzo miło. Zapraszam was również do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby w Brawl Stars, z których jeden jest Top 50 Polska, więc myślę, że warto zaglądać do opisu i warto wejść do moich klubów. No i co? Może tutaj nie przedłużając, pokażę wam, czego mi brakuje, ponieważ tutaj przejdźmy sobie do zadymiarzy i przejedźmy sobie na górę, a więc tutaj brakuje mi takich star powerów, takich gadżetów, możecie sobie zatrzymać film i zobaczyć, więc tak to tutaj u mnie wygląda, a jeśli chodzi o zadymiarzy, to brakuje mi tylko pułkownika Ruffsa, którego dzisiaj oczywiście sobie odbiorę, więc po dzisiejszym filmie będę miał wszystkich zadymiarzy. W takim razie bez żadnego przedłużenia, ja już jestem, jak widzicie, w karnecie zadymiarskim, no i zaczynamy opening i wiecie co? Zacznę to z grubej rury, zacznę to z grubej rury, wy pamiętajcie o łapce w górze, a ja przechodzę, słuchajcie, tutaj klikam i od razu przechodzę do pułkownika Ruffsa, także uwaga, 3, 2, 1 i w tym momencie, jak widzicie, pułkownik Ruffs jest na moim koncie. Okej, w takim razie teraz zaczynamy sobie z openingiem skrzynek, także dobra, lecimy. Myślę, że fajnie, że na początek odebrałem sobie nową postać, bo tutaj teraz możemy sobie przy okazji trafiać jeszcze punkty. I zaczynamy z grubej rury ten odcinek, więc oglądacie do końca, bo to dopiero początek, a już tutaj mamy nową postać, więc myślę, że fajny początek. Otwieramy sobie tutaj Big Boxika, oczywiście dzisiaj też wymaksuję sobie tego pułkownika Ruffsa, otwieram sobie Mega Boxika. Mam nadzieję, że tutaj coś fajnego się trafimy. Dzisiaj sobie oczywiście wymaksuję pod takim względem, że będę miał go na dziewiątej mocy, na dziewiątym poziomie mocy i może dzisiaj do niego trafię jakieś star powery i gadżety. Fajnie by było, na pewno sobie go ulepszę maksymalnie jak mogę, czyli na dziewiątą moc. No i dobra, to lecimy sobie z openingiem, uwaga, klik. Na razie nic za bardzo ciekawego oprócz tej nowej postaci nie było. No i dobra, lecimy sobie z kolejnym big boxikiem. Dobra, tutaj nic. Mam oczywiście punkciki do kolonera Ruffsa, do pułkownika w sumie. Dobra, klikamy, cyk, mamy monety, znowuż punkciki. Dobra, lecimy sobie dalej, tutaj sobie odbierzmy teraz monety, 50 monet, tutaj dalej 100 monet, okej. No i tutaj teraz kolejny big boxik, uwaga, klikamy, cyk i tutaj same punkciki, dobra. Klikamy sobie teraz małą skrzyneczkę, tutaj zobaczymy i dobra, również mamy same punkty. Dobra, lecimy sobie tutaj dalej, big boxik, cyk i dobra, mamy tutaj znowuż tylko punkty. Mamy tutaj kolejnego megaboxa, więc tutaj myślę, że coś może wypaść. Uwaga, zostawcie łapkę w górę, 3, 2, 1 i...
Aha, mamy tylko jedynkę, no ale dobra, spokojnie, spokojnie. O, mamy jeszcze tutaj bonus, więc nie tylko taką jedynkę. Jak widzicie, mamy aż 400 podwajaczy żetonów, więc myślę, że całkiem fajna skrzyneczka. Ale to dopiero początek, to dopiero początek. Wiecie co, ten pakiet odznak zostawię sobie na koniec, więc oglądajcie do końca, bo pakiet odznak to jest również bardzo ciekawa rzecz. I dobra, lecimy dalej, tutaj mam oczywiście cały czas same punkty do pułkownika Ruffsa. Dobra, otworzymy sobie kolejnego big boxika, cyk i mamy dwójkę, mamy dwójkę, czyli jak widzicie w tym momencie mamy świecącą jedynkę. Dobra, więc słuchajcie, klikamy, uwaga, 3, 2, 1 i mamy gadżet do Sandiego, fajnie, bo to jest bardzo fajny gadżet, symulator snu. Sandy zasypia na 2 sekundy, w pełni odzyskując punkty życia. Bardzo fajnie, bo to naprawdę mega, mega fajny gadżet do Sandiego, więc ja się naprawdę mega cieszę. Dobra, odbieramy sobie gemy. Gemy się naprawdę przydadzą. Dobra, odbieramy sobie teraz big boxika, cyk, dobra, tutaj mamy oczywiście punkciki. Lecimy sobie dalej, kolejny big box, jeden po drugim i tutaj mamy również monety i punkty. Dalej odbieramy sobie 100 monet, o, coś tutaj się ładuje, uwaga, dobra, mamy 100 monet i odbieramy sobie teraz tą malutką skrzynkę, uwaga, cyk. No i tutaj mamy znowuż nic za bardzo ciekawego, więc lecimy dalej, mamy tutaj big boxika, uwaga, klikamy i mamy tutaj również monety i punkty oraz jeszcze podwajacz żetonów plus 200. Dobra, klikamy sobie tutaj teraz w monetki i lecimy z kolejnym megaboxem. Uwaga, nie przedłużam, 3, 2, 1 i mamy tutaj jedynkę, ale dobra, to jeszcze nie koniec, otwieramy cały czas. Tutaj jeszcze dużo skrzynek przed nami. I nie tylko skrzynek, więc oglądajcie do końca. Dobra, klikamy dalej, no i tutaj mamy znowuż to samo. Dobra, lecimy sobie z monetkami. Kolejny megabox, kolejny megabox, dość dużo megaboxów dzisiaj, więc tutaj myślę, że fajny opening. Uwaga, klikamy i... No nie, dlaczego z tych megaboxów nic nie chce wylecieć? Nie wiem, ale dobra, mamy za to 201 monet i mamy 140 punktów do pułkownika Ruffsa i zwróćcie uwagę, jak już mamy do niego dużo punktów. Myślę, że za chwilę sobie go ulepszę na 9. moc, tylko uzbieramy do niego wszystkie punkty, które można i zaraz go ulepszę. Dobra, odbieram sobie teraz gemiki. Znowu się tutaj trochę ładuje. Dobra, odbieramy sobie big boxika, cyk i tutaj mamy oczywiście punkciki. Dalej sobie odbieramy tutaj monety, punkty, 70 i zobaczymy tutaj teraz ta malutka skrzynka, klikamy i tutaj mamy również tylko punkty, nie monety. I tutaj ciekawe, czy już mogę sobie go ulepszyć. Zobaczmy, czy mogę już ulepszyć sobie... Nie, nie mogę jeszcze ulepszyć pułkownika Ruffsa na 9. moc, więc jeszcze chwilę tutaj trzeba tych punktów pozbierać i za chwilę go myślę, że będę mógł ulepszyć. Dobra, odbieramy i jak widzicie mamy kolejną świecącą jedyneczkę. Uwaga, klikamy, oby to był Star Power i uwaga, 3, 2, 1. Jest Star Power do max, Gwiezdna moc do max, super doładowanie. Teraz Max doładowuje swój super atak w biegu. Jest to naprawdę mega fajny Star Power, więc dzisiaj naprawdę fajny, tutaj gadżecik był bardzo fajny i bardzo fajny też Star Power, więc Naprawdę, ja się mega cieszę. Mamy tutaj już tak naprawdę gadżet, Star Power, nową postać, więc czego chcieć więcej. Tutaj chyba już teraz nie będę trafiał punktów do pułkownika Ruffsa, zobaczmy. Tak jest, już w tym momencie, jak widzicie, przechodzę sobie do zadymiarzy i sobie go ulepszam. Także dobra, przejdźmy sobie tutaj na dół, bo on jest na dole. I dobra, zwróćcie uwagę, że teraz sobie w tym momencie go ulepszamy i będę mógł do niego teraz trafiać gadżety oraz Star Powery, więc naprawdę bardzo fajnie ulepszamy sobie go i mamy już go w tym momencie, jak widzicie, na 9. mocy. Ja stąd wychodzę i otwieramy dalej, bez żadnego przedłużania. Lecimy sobie do kolejnych nagród. No i tutaj teraz lecimy sobie z monetkami, te punkciki zostawimy sobie na później i ten pakiet odznak, tutaj znowu się coś ładuje, uwaga, cyk! I mamy gadżet do Tika! Tak totalnie od razu, bez żadnych monet ani niczego, mamy gadżet do Tika, ej, bardzo fajnie. Ostatnia szarża. Tik staje się niewrażliwy na sekundę, po czym wybucha, zadając 1000 punktów obrażeń. Fajnie, kolejny gadżecik, fajnie mieć taki gadżet, już nie taki fajny jak tamten Star Power gadżet, który trafiłem wcześniej, ale jednak i tak fajnie trafić jakiś gadżecik, więc ja się naprawdę cieszę. Dobra, tutaj mamy same monety i uwaga, Megabox. Mamy tutaj Megaboxa, aby tutaj coś wypadło, trzymajcie kciuki i klikamy. No nie, mamy tutaj tylko monety, ale spokojnie, teraz odbieramy sobie te wszystkie punkciki. A za punkt oczywiście mamy skrzynki, bo nie mam do kogo trafiać punktów, także dobra, klikamy, opening się jeszcze nie kończy, oglądajcie dalej. Tutaj mamy niestety tylko monety, tutaj mamy big box, a więc nieco lepsza skrzynka, uwaga, cyk i również mamy tylko monety. Dobra, przechodzimy sobie tutaj dalej, czy tutaj jeszcze jakieś punkciki są? Na pewno jakieś punkty jeszcze są, dokładnie. Odbieramy sobie za to tą malutką skrzyneczkę, klikamy, tutaj mamy same monety niestety. No i tutaj chyba został mi tylko pakiet odznak, przejdźmy sobie tam i... Tak, to jest, jak widzicie, tylko pakiet oznak został, więc klikam, uwaga, pakiet oznak, oby tutaj coś ciekawego wypadło, trzymajcie kciuki, jakieś trzy emotki, fajne oby były, 3, 2, 1 i mamy tutaj, wow, ale fajne emotki. Fajna emotka do Spike'a, bardzo mi się podoba, do Gina też fajna, do Darryla fajna, zostawiam łapkę w górę. Swoją drogą wy też zostawcie łapkę w górę po tym filmie, będzie mi bardzo miło. No i naprawdę fajne emotki, fajne emotki. Może nie są jakieś najlepsze, ale mi się naprawdę podobają. A więc w dzisiejszym openingu to było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, ale jeszcze nie kończymy, przejdźmy sobie do podsumowania, a więc tak, przechodzimy sobie do zadymiarzy. No i dzisiaj udało mi się trafić drugi gadżet do Tika, ostatnia szarża i jak widzicie w tym momencie mam wszystkie gadżety do Tika. No i brakuje mi do niego tylko dwóch Star Powerów w tym momencie. I co tutaj mamy dalej? Mamy tutaj jeszcze coś poniżej na pewno. Mamy tutaj Star Power do Max. I w tym momencie, jak widzicie, wymaksowałem sobie Max. Wymaksowałem Max. Mam wszystko do Max w tym momencie, więc ja się naprawdę mega cieszę. Więc fajnie, kolejna postać wymaksowana. Dobra, lecimy sobie tutaj niżej, bo dalej mamy jeszcze, jak widzicie, jedyny gadżet, który jest dostępny do Sandiego, więc bardzo fajnie, stymulator snu. No i w tym momencie mi brakuje tylko dwóch Star Powerów, a się z tego gadżetu naprawdę bardzo cieszę, bo jest to mega, mega fajny gadżecik.
Lecimy sobie oczywiście dalej i tutaj poniżej mamy, no jak widzicie, nowego zadymiarza pułkownika Ruffsa, więc bardzo fajnie. Tak naprawdę na początku tego filmu go odebrałem, więc z grubej rury zaczęliśmy. Fajny opening dzisiaj wyszedł, jak widzicie mam go nawet na 9. mocy, więc mogę do niego trafiać i gadżecik, i star power, więc bardzo fajnie. Okej, a więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Myślę, że całkiem fajny opening wyszedł, bo naprawdę tutaj sporo się działo, sporo tutaj trafiłem i myślę, że było naprawdę fajnie, więc jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze pod tym filmem, nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami, oczywiście wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmach. No i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejny opening na moim kanale, jeśli tych łapek będzie w górę dużo, no to nagram jak najszybciej kolejny opening, więc myślę, że warto. No i napiszcie w komentarzu w sumie pułkownik Ruffs, bo dzisiaj odebrałem sobie pułkownika Ruffsa, a ja przypnę wam serduszko w nagrodę, że oglądacie ten odcinek do końca. Naprawdę mega doceniam takie osoby i myślę, że w nagrodę należy wam się to serduszko, więc napiszcie tak w komentarzu właśnie pułkownik Ruffs, a ja przypnę wam serduszko. Tymczasem ja już nie przedłużam tego filmu, życzę wam miłego dnia albo wieczoru, zależy w jakiej porze dnia to oglądacie, więc nie przedłużając, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.